Siemanko, z tej strony Paweł. Witam Was w pierwszym odcinku nagrywanym przez moją osobę. Dzisiaj co będziemy robić? Mamy tam już postawione dwie przyczepy D-47. Będziemy ładować starą pryzmę, która niestety po prostu się nie udała. W tamtym roku chłopaki nie zdążyli na czas przykryć drugą warstwą folii i niestety wszystko się zepsuło. I teraz my to musimy wywieźć na pole, na pryzmę z obornikiem. Troszeczkę to waży, tu jest dosyć duży krokodyl. Oczywiście znajdujemy się w John Deere 6810, 125 koni. Tak jak mówiłem, dwie przyczepy D-47. Miało być sporo nagrywane przez sianokosy, zwożenia bel, ze wszystkiego, ale no niestety jakoś człowiek nie miał odwagi, żeby zacząć. Ale jeżeli ten odcinek dobrze wypadnie, no to teraz już na drugi pokos, a niebawem zaczynamy. Mam nadzieję, że coś będzie już nagrywane. A tutaj oczywiście pozdrawiam Grześka z Gagro TV, który bez przerwy mnie namawia, żebym właśnie zaczął w końcu coś nagrywać. Widział tam wcześniejsze odcinki, jak byliśmy u Krzyśka z Gierbaryłki i mówi, że dobrze wszystko wychodzi, mówi, żebym tam się po prostu nie stresował i żeby nagrywać. Tak więc Grześka pozdrawiamy. Grzesiek do nas przyjedzie do nas na wczasy, nie będę zdradzał kiedy, ale na pewno filmiki też się z tego pojawią. A my właśnie zaczynamy ładować pierwszą przyczepę. No. O! No trochę kurde waży to. Już nas lekko przechyliło. Tu w ostatnim odcinku pewnie jak widzieliście, jeżeli ktoś oglądał, to chłopaki skończyli ogrodzenie przed kotami, bo niestety, ale bardzo dużą szkodę wyrządzają te koty. Ogrodzenie zostało podłączone pod pastuch, tak jak dla krów, jak dla bydła. Miejmy nadzieję, że jak po prostu podejdą, spróbują, że jest pastuch, to w końcu odpuszczą. Bardzo dużo tych bel niestety trzeba było łatać. Niektóre owijaliśmy też od nowa, bo niestety nie tylko koty nam przeszkadzają, tak samo też ptaszki na polu. Jeżeli bele kilka dni postoją na polu, no to niestety, ale właśnie ptaszki też dziobią, skubią.
I niektóre były już w takim stanie, że trzeba było je praktycznie, najlepiej to wyszło od nowa poowinąć. Oczywiście nie pełnym cyklem, ale chociaż z jedną warstwę od nowa nałożyć, od razu zostały ustawione. I miejmy nadzieję, że się zakiszą, bo oprócz tej pryzmy to ja już troszeczkę bel też w tym roku wywiozłem na obornik, bo niestety, ale wszystko było podarte, a to co podarte, to wiadomo, że się nie zakisi dobrze i niestety, ale były straty. I tu niestety mamy też takie kurde kolejny, tutaj akurat gdzie te pryzmy są, gdzie bela, to wszystko to jest glina i tu jak troszeczkę popada, to się po prostu nie da po tym jeździć. A 2 dni temu, tak wczoraj chłopaki nagrywali, no to 2 dni temu spadło u nas w ciągu nocy 30 litrów wody. Tak jak widać tam z przodu jest już bajorko, a troszeczkę się wysypało. Ale my tu jedziemy przez las, to tam nawet jak się trochę wysypie, to nic się nie stanie. Też nie wiem do końca, kurde, co mówić, jak mówić. Jak to się mówi, jak człowiek już troszeczkę tych vlogów nagrywa, to jest inaczej. U mnie to będzie pierwszy vlog. No ale może coś jeszcze właśnie się pojawi później z układania bel, z wożenia, bo też jeździmy i po ludziach sporo, ale też i nasze będzie później koszone niedługo. Więc mam nadzieję, że coś więcej się pojawi. No i tak jak to właśnie, kurde, na vlogu to się człowiek trochę stresuje. Już robota nie tak idzie. Zaraz to oczywiście tą folię nie będziemy jej wywozić, zaraz ją pójdę i wyciągnę stamtąd. Każdy kawałek folii jaki będzie, to oczywiście będziemy wyciągać. To tam jeszcze jest jedna bela, którą trzeba będzie zdjąć folię, zdjąć siatkę i dopiero po prostu taką będziemy wywozić. Wcześniej jak wywoziłem belę, to wywoziłem platformą i dopiero na polu ściągałem siatkę, żeby to się wszystko nie rozwalało. A teraz jak już mamy normalnie przyczepy i są borty, to będziemy w taki sposób, że ściągamy od razu i dopiero takie będziemy wywozić. Tu jeszcze jedną doładujemy, nie ma co za dużo ładować, bo u nas też są górki, nie górki, to wszystko. Nie będziemy przesadzać z ilością, bo swoje i tak to waży. Mi się wydaje, że na razie tą belę przełożę, żeby ją na drugą przyczepę włożyć, bo ona to może mi się po drodze rozwalić.
Mam nadzieję, że kamera jest dobrze ustawiona. Mam tutaj podgląd na telefonie. Ale coś ten program, nie wiem, przed chwilą go zaktualizowałem, ale w ogóle mi nie pokazuje, że nagrywa. A zaraz zdejmę kamerę i zobaczę, czy wszystko się przypadkiem nagrało, czy nie. O. Się jeszcze nie chcę odczepić. No spadaj, no. Dobra. I tak jak z chłopakami w tym roku działamy, to ja jestem właśnie odpowiedzialny za zwożenie. Ja pracuję na turze. Że tak powiem, najlepiej mi to chyba odpowiada praca, gdyż ja praktycznie od kilku ładnych lat też u wujka na gospodarstwie pracuję na koparko-ładowarce. Niedawno pracowałem w Gdańsku, to jeździłem taką dużą fadromą Volvo. No i tak właśnie pracę przy ładowaczu chyba najlepiej mi po prostu odpowiadają, więc tutaj jak najbardziej właśnie tak samo moja rola polega na tej roli, żeby właśnie zwozić belę. Dobra, troszeczkę dociśniemy. Może nam się nie będzie rozwalać to. No, pewnie dużo osób powie, że mi to bardzo chaotycznie idzie, ale no niestety na vlogu to tak może wyglądać. No, tam się siatka ciągnie, zaraz ją pójdziemy ściągnąć. A może to trochę chaotycznie wygląda. No ale musicie mi wybaczyć, to jest pierwszy vlog. Może z czasem już będzie łatwiej to wszystko nagrywać. Dobra, to sobie delikatnie jeszcze dołożymy na tył. Dobra, to widzimy się później, jak już po prostu dojadę na miejsce, gdzie będziemy to zwalać.
Dobra, witam po krótkiej przerwie. Mamy już zrzucone dwie przyczepy, nie nagrywałem tego, bo tutaj oczywiście skakania przy bortach, jeszcze musiałem pospinać przewody hydrauliczne. A przewód od pierwszej do drugiej przyczepy był luzem, nie jest na stałe zamocowany, więc musiałem tam trochę poskakać. Mamy już tutaj wywalone właśnie wszystko na pryzmę, gdzie jest właśnie składowany obornik. Zaczyna coś powolutku kropić. To jeszcze sobie delikatnie podgarniemy na górę, żeby było miejsce na kolejne przyczepy. No i wydaje mi się, że jak to zrobimy, to już po prostu nie będziemy więcej nic nagrywać, tylko tak jak widzieliście, załadunek. Tutaj po prostu miejsce na pryzmie, gdzie to zwalamy. I to sobie tutaj tam z tyłu widać są bele, które woziłem wcześniej. One już też sobie właśnie są tutaj, żeby sobie trochę przegniły jeszcze bardziej i jak już nabierze to mocy urzędowej, że tak powiem, będzie to rozwożone po prostu po polach. O, później sobie weźmiemy tamtą folię, wyciągniemy. A może ona sama się wyciągnie? O nie. Później ją zabierzemy, jak będziemy kończyć zjeżdżać. No i tak to wygląda. Mamy tam jeszcze kilka ładnych przyczep do wywiezienia. Miejmy nadzieję, że teraz będzie już tego dużo mniej do wożenia. Bele zostały ogrodzone siatką. Miejmy nadzieję, że to pomoże. A tutaj za nami, tak jak widać, jest pole, z którego były zbierane bele właśnie te cięte. Tu jest 12 chyba i pół hektara, coś takiego. No i są oczywiście mega góry. Tu są jedne chyba z większych gór na gospodarstwie. Tutaj tego nie widać, no ale tak jak po poziomie można to zauważyć, że jest naprawdę dosyć stromo. Tutaj to powiem szczerze, że nawet i Johnem jest problem chyba lawetę na pusto wciągnąć pod tą górę. Jest bardzo stroma. Z drugiej strony tak samo. Tutaj widać lucerna jakaś rośnie. No i niebawem pewnie też to będzie koszone na drugi pokos. To najpierw pewnie będzie pokoszone, czyli będziemy na razie zbierać sąsiadów, bo u nas tam jeszcze troszeczkę kilka dni na pewno, może nawet z tydzień minie, zanim będziemy te nasze hektary zbierać. Może już nie nawet i niedługo na ten drugi pokos i Zetor już będzie przywrócony do żywych. Niestety była taka przygoda, że znaleźliśmy wodę w oleju. Zaprowadziliśmy do takiego kolegi, który jest mechanikiem, ciągnik. Wczoraj zawiozłem tuleje, głowicę do planowania. Dzisiaj je już odebrałem, zawiozłem do kolegi.
Zawieziona też jest pompa paliwowa też do sprawdzenia. Dzisiaj dzwonił do mnie majster, że do wymiany są wszystkie sekcje w pompie, bo są uszkodzone. A też jeszcze ktoś, kto wcześniej pompę naprawiał, zamiast ją zregenerować, to po prostu ustawił maksymalną możliwą dawkę paliwa w pompie i ten ciągnik nawet nie miał po prostu jak przepalić tego paliwa, kopcił na niebiesko. I powiedział jeszcze, że tak ma być, że ten ciągnik jak faluje, to tak ma być, ta pompa się musi ułożyć, coś tam, coś tam. I po prostu teraz ten majster, który robił pompę, teraz robi, powiedział, że tak oczywiście być nie może, no bo to chyba każdy wie, że ciągnik nie powinien tak falować, jak falował. Zginęły nam gdzieś jeszcze hamulce, to też kupiłem jedną pompkę, bo było coś nie tak właśnie z pompką, w ogóle ciśnienia nie dawała. Tak więc pompka będzie wymieniona, ten drugi hamulec chyba się znalazł. I co tam jeszcze? Miejmy nadzieję, że te uszczelki pod głowicą i planowanie głowic pomoże, że już nie będzie tej wody w oleju. A jeżeli się okaże, że coś jest więcej, no to chyba niestety, ale trzeba będzie sprawdzać, czy przypadkiem nie poszła jakaś tuleja, albo czy przypadkiem blok nie jest pęknięty. Oby tak się nie okazało, bo jeżeli blok, to już koszty będą troszeczkę większe. I jak to się zrobi, to wtedy pewnie będziemy wymieniać szyby już. A może jeszcze, jeżeli się w miarę gdzieś znajdzie tanio, to może się założy wspomaganie jeszcze do Zetora. To już byłoby naprawdę wtedy dobrze. O, wpięło się ładnie. No jedyny minus w John Deere tutaj jest to, że ten właśnie, że tak powiem, cynkwajs do odbezpieczania zaczepu nie działa. No i niestety trzeba wychodzić i ręcznie go odpinać, a tak byłoby bardzo fajnie, bardzo szybko by się z tego korzystało. Przy wożeniu bel to szczególnie można było sobie samemu odpiąć później, oczywiście przy zaczepie automatycznym sam się wpina i mamy to szybko po prostu załatwione i można dalej wozić. No tak jak widać, tutaj już dosyć wysoka lucerna, to już prawie powyżej kolan jest to cała trawa i lucerna, co tutaj rośnie, więc mi się wydaje, że niebawem to będzie właśnie koszone. Tak więc ja będę chyba w tym momencie kończył. Jadę po następne przyczepy. Zobaczymy, ile jeszcze dzisiaj się uda wywieźć. To już nic chyba dzisiaj nie będę nagrywał więcej. Mam nadzieję, że w końcu się przełamie i coś z wożenia bel nagramy. Tylko wiecie, jak to jest. Przy belach to trzeba bardziej uważać, żeby gdzieś folii nie porwać czy coś, żeby chwytakiem nie uderzyć. No ale może jakoś na spokojnie się uda. Zobaczymy, może gdzieś u jakiegoś że tak powiem, sąsiada, który może się zgodzi na to, na nagrywanie, to może coś się uda nagrać z rozładunku, a może u sobotnika, bo u sobotnika będziemy pierwszego wozić, albo u Saszki taty. Tak więc mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku z moim udziałem. Tak więc jeżeli macie jakąś krytykę na temat tego, jak mi to wyszło, to jak najbardziej piszcie, czy pozytywną, czy negatywną. Zobaczymy, poczytamy i po prostu subskrybujcie Daniela kanał, oczywiście Rola.pl. No i do następnego, cześć!